Witajcie, z tej strony Kawaii Brunetti, zapraszam Was na drugi odcinek serii Tajemnice Sailor Moon. Na początku zachęcam wszystkich, którzy nie widzieli pierwszego odcinka, do obejrzenia go, gdyż filmy tej serii będą tworzyć pewną całość. Jak wiadomo, w anime lat dziewięćdziesiątych pominięto wiele postaci z mangi, które były mniej lub bardziej istotne dla fabuły, jednak co jeśli sama manga, a raczej Naoko Takeuchi, która stworzyła tę historię, potraktowała pewną bohaterkę po macoszemu? Serię zaczęłam od wydarzeń końcowych, jednak o dziwo są one także początkiem i wyjaśnieniem pewnych kwestii z poprzednich łuków fabularnych. W poprzedniej części omówiłam i nieco przybliżyłam postać Sailor Cosmos, postać, która jest jedną z najbardziej tajemniczych bohaterek tej serii, lecz nie jedyną. Moim zdaniem najbardziej niedocenianą przez samą autorkę jest postać Guardian Cosmos. Guardian Cosmos pojawiła się tylko w mandze i to na sam jej koniec. Gdy Sailor Moon pokonała galaksję i spotkała Sailor Cosmos, miała zadecydować o tym, co zrobić dalej. Ostatecznie pokonać chaos i zniszczyć galaktyczny kocioł, co skutkowałoby śmiercią wszystkich, czy zachować oba przy życiu i tym samym narazić w przyszłości Ziemię na powrót zła. Gdy zadecydowała o zachowaniu chaosu, który był częścią życia, Sailor Cosmos zniknęła, a wszystkie wojowniczki oraz Chibiusa i Mamoru powrócili do życia. W tej właśnie chwili oczom zebranym ukazała się mała, bo kilkunastocentymetrowa Guardian Cosmos, czyli strażniczka kosmosu. Oznajmiła, że nie jest tylko strażniczką kosmosu, ale także gwiezdnym duchem, strzegącym i opiekującym się kosmicznymi ziarnami oraz kryształem kosmosu, który ma moc odradzania i wskrzeszania. Powiedziała Sailor Moon, że w zamierzchłej przeszłości przybyła do niej planeta z kawałkiem malutkiej gwiazdy. Jak można wywnioskować z rysunków, ową planetą była królowa Serenity, która poprosiła Guardian Cosmos o wrzucenie jej wraz z gwiazdą do galaktycznego kotła, dzięki czemu powstała Ziemia i reszta Układu Słonecznego. Z tego wynika, że Guardian Cosmos miała moc tworzenia i niszczenia nowego życia. Była wręcz niezwykle potężna. Cała historia stworzenia naszego świata nie została ukazana ani w mandze, ani tym bardziej w starym anime, ale pokazano i lepiej wyjaśniono ją w grze Sailor Moon Silver Millennium. To właśnie tam widzimy, jak królowa Serenity prosi Guardian Cosmos o stworzenie nowego życia, nowej gwiazdy i obiecuje sprawić nad nią pieczę, nad jej rozwojem i cywilizacją.
Dlatego uważam, że niedocenianie, a wręcz całkowite zapominanie o Guardian Cosmos jest po prostu okropne. Ta postać jest niezwykle ciekawa, tajemnicza i posiada ogromną moc, większą nawet od samej Królowej Serenity czy Neo Queen Serenity z trzydziestego wieku. Naoko Takeuchi poświęciła tej postaci zaledwie pięć stron komiksu i chociaż obdarzyła ją tak wielką potęgą, nie wyjaśniła, kim dokładnie jest. Owszem, strażniczką kosmosu, duchem strzegącym kosmicznego ziarna, ale skąd się wzięła? I czy tak jak Sailor Pluto od zawsze jest samotna? Dla mnie Guardian Cosmos jest jedną z najbardziej intrygujących postaci w całym uniwersum. Moim zdaniem ta niewielkich gabarytów, wyglądająca niczym dziecięca cesarzowa z niekończącej się historii strażniczka kosmosu, zasługuje w serii Crystal na o wiele więcej uwagi. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz Twittera. Zachęcam do komentowania oraz subskrypcji i do usłyszenia.